Cześć Wam kochani, Dark Passion Play z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo fajną informacją. Dzisiaj rozlosujemy osobę, zaraz w tym momencie, która wygra mój konkurs na 250 subskrypcji na moim kanale. Trzymam za Was wszystkich bardzo mocno kciuki. No i co? Zacznijmy rozlosowywać tą osobę, wylosujmy tą osobę, a potem pokażę, co było do wygrania. Za wszystkie komentarze, subskrypcje z całego serducha dziękuję. Przybywa Was naprawdę bardzo fajnie. Zawsze wspieracie mnie bardzo miłym komentarzem, łapeczką w górę, łapeczką w dół. <laughs> Wszystkie łapki mile widziane, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że Was mam i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i będziecie nadal mnie tak fajnie wspierać. Dobrze, no to ja skopiuję sobie link. Lala, kopieren. A na końcu Wam pokażę, jakie nagrody są do wygrania. Tutaj wklejamy. Ile komentarzy? 102 komentarze. No świetnie. I co? No i zobaczmy, kto będzie szczęśliwcem. Chyba tak, nie? Szczęśliw. <laughs> Nie umiem tego wypowiedzieć, ale siara. Kto będzie tą szczęśliwą osobą? O, troszkę wybrnę. <laughs> Która wygra owe rozdanie. Szukajmy. Za wszystkich Was trzymam mocno, mocno, mocno kciuki. And the winner is Pan Zdrapek! Brawo! Bardzo fajnie. Biorę udział. Kinder Niespodzianka. Wszystko się zgadza, panie Zdrapku. Więc naszym zwycięzcą jest pan Zdrapek. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Cieszę się. Także gratuluję Tobie. Proszę, przyślij mi swoje dane na mój e-mail, adres e-mailowy, <laughs> nie wiem, jak to się wypowiada. Znajdziesz ten adres pod tym filmikiem, ale też prawie pod każdym innym. I dobrze, pokażę Ci, panie Zdrapku, jeszcze raz, co było do wygrania. Gratuluję jeszcze raz z całego serduszka. No i co? Sprawdźmy. Albo pokażmy po prostu, co pan Zdrapek wygrał. Picoballa Haribo. Żelunie. Do tego skitelsiaki, ale to są kwaśne, ale fajne. Jest kwas, jest zabawa, nie? <laughs> Będzie śmiesznie, fajnie. Co mamy dalej? Kinder jajo męskie, bo jakby jakaś kobieta wygrała, dziewczyna, to byłoby różowe. No ale mamy pana Zdrapka, a więc Kinder Niespodzianka taka męska, uniwersalna. Fajnie. Do tego Kremik z Isany do rąk. No okej, może wygląda na taki damski, <laughs> ale można go używać, mogą go używać także mężczyźni, bo prawdziwy mężczyzna różu się nie boi, nie? <laughs> Do tego, panie Zdrapku, coś pan jeszcze wygrał. Takie fajne Tofifi, edycja limitowana z różnymi emotkami, uśmiechami, buźkami, o, na tej zasadzie. To była u nas w Niemczech edycja limitowana, więc no, takie zakupiłam właśnie fajne na rozdanie, które pan Zdrapek wygrał. Do tego coś dla ukojenia nerwów po po prostu długim, ciężkim dniu pracy, żeby się troszkę zrelaksować. Sól do kąpieli z Isany. I to jest kokosowo-waniliowy zapach i do tego ekstrakt z bambusa. Więc mam nadzieję, że spodoba Ci się zapach. Nie musisz nawet rozrywać, żeby powąchać, bo tutaj masz taką dziurkę specjalną, że możesz powąchać. I jak Ci się nie będzie podobać, to możesz dać partnerce, żonie, sąsiadce, czy tam komu chcesz. <laughs> Więc no. Takie to były co? To była sól. I też z Isany owoce leśne, granuleczki do kąpieli. Więc naprawdę jak ciężki dzień jest, wrzuć sobie pan do wody i zrelaksuj się pan. <laughs> Ja to taki żartowniś jestem. Mam nadzieję, panie Zdrapku, że wybaczysz. <laughs> Do tego, jakby, wiesz, jakbyś zaspał do pracy czy coś, kawunie walnij sobie 2 w jednym. Mocniejsza jak ta 3 w jednym. <laughs> Dobra, co tam było jeszcze? Na drugie śniadanie albo przekąskę Oreo. Paczka jak znalazł. Można wsunąć na raz. Znam po sobie. <laughs> Do tego, panie Zdrapku, taki fajny batonik truskawkowy z Milki. Też nie są jeszcze długo na rynku u nas, więc fajna sprawa. Do tego mamy jeszcze takie fajne Raffaello malinowe. Wiem, że jeszcze nie każdy próbował, bo u nas też są od bardzo krótkiego czasu, ale są naprawdę rewelacyjne. Jedne z moich ulubionych słodyczy. Oraz jedne z moich ulubionych słodyczy są oto te lindosy. <laughs> Jak ja to mówię. No lindorki po prostu, cukierki, pralinki, bardzo, bardzo, bardzo dobre. Co jeszcze było do wygrania? No panie, to musisz chyba naprawdę partnerce, żonie, mamie komuś oddać, bo to jest szminka. I ona jest zielona, może męska, ale to jest magiczna szminka, panie Zdrapku, i ta szminka zmieni kolor na ustach. I moim zdaniem będzie to albo róż, albo czerwień.
Dlatego no nie polecam, no chyba że lubisz, <laughs> to możesz brać i się malować, ale jak nie, to oddaj tam partnerce, czy tam mamie, babci, komu tam zechcesz. I teraz tak, były jeszcze zdrapaczki do wygrania. Panie Zdrapku, musisz mi pan powiedzieć, którego zdrapaczka chcesz. Mamy takiego kwiatuszka dużego. Może troszeczkę obniżę statyw, czekajcie. No, troszeczkę tylko poszło, więcej nie idzie. Mniejszego kwiatuszka. Do tego duży ananasek żółty. Do tego mały ananasek brązowy. I takie piękne serducho. O, czekajcie, nie łapię ostrości zaś. Widzisz? Takie świecące, panie Zdrapku. Z drugiej strony drewniane. <laughs> Więc to są zdrapaczki, które będziesz mógł wybrać sobie. W sensie, no wybierzesz jeden czy dwa, jak tam będziesz chciał. I co jeszcze było do wygrania? Jedna zdrapka, platynowa siódemka. Tej nie mam niestety teraz ze sobą, no ale będzie na pewno, uwierz mi. Platynowa siódemka za 10 euro. Tak więc, panie Zdrapku, gratuluję bardzo z całego serducha, że jesteś ze mną, że wygrałeś to rozdanie. I mam nadzieję, że prezenciki Ci się podobają. Zachęcam wszystkich do pozostawienia lajków pod tym filmem, do zostawienia miłych komentarzy dla pana Zdrapka, zwycięzcy mojego rozdania na 250 subskrypcji. Bądźcie ze mną, zapraszam na kolejne rozdania, które miejmy nadzieję przyjdą bardzo, bardzo szybko. Dobrze, kochani, całuję Was bardzo mocno, panie Zdrapku. Nie zapomnij się pan u mnie zameldować <laughs> na moim e-mailu. I co? I ściskam Was bardzo, bardzo, bardzo mocno i miłego czwartku Wam życzę. U Was, tak jak i u nas, jest święto dzisiaj. Tak więc odpoczywajcie, moi kochani, bądźcie zdrowi i do usłyszenia. Pa, pa!